W tym naszym kraju nie ma pracy uczciwej dla ludzi z moim wykształceniem.
Uczciwej nie. 50 kawałków w ciągu 2 dni.
Co pan, bank chce opierdzielić?
A gdyby nawet, to co? A to jest piwnica w naszej kamienicy. Stąd zacznie się cała akcja. B to bank, który mamy opędzlować. P to podkop, w którym dostaniemy się bezpośrednio do samego serca banku, czyli sejfu. Ja jestem mózgiem całej operacji i wkraczam na scenę dopiero wtedy, trzeba tworzyć sejf. Daję panu 50 kawałków.
50 kawałków, tak? 50 kawałków, panie, ja nawet tak tym palcem nie kiwnę.
Ile?
$1 000 000.
No nie przeginaj pan pały!
Panie, co nie przeginaj? Panie, ja telewizję oglądam, ja widzę, ile w tych bankach kiszą kapuchy, po tych sejfach różnych, co?
Cicho! Dość, dobra! Zgadzam się.
Dajcie mało.
Trzymaj pan tę brechę.
Dobre.
Policja wyznaczyła nagrodę pieniężną. Poszukiwany jest groźny przestępca pseudonim Szczur.
Marian Janusz Paździoch.
No co? Jajco! Panowie, za co?